Ryszard Maj, Kolej od Kuchni, zapraszam. Mój pomysł na bezpieczny przejazd. Będąc na emeryturze, obserwuję prasę, radio, telewizję i przerażają mnie te wypadki na torach. A jak ja bym to widział, można by było trochę usprawnić, a mianowicie stwarzając tak zwaną strefę bezpieczeństwa. Kierowca łamie rogatkę, wjeżdża na tor, przejeżdża ten tor i dojeżdża do następnej rogatki i zazwyczaj się zatrzymuje, zamiast ją łamać. A tu ta strefa zapewniłoby mu po prostu bezpieczeństwo. Byłaby to odległość na przykład samochodu ciężarowego plus przyczepa. Na jezdni można by domalować na przykład żółtą farbą taki ukres, jakby kierowca wiedział, że stoi za tym ukresem, nic ze strony pociągu mu nie grozi, ponieważ pociąg go nie zahaczy. Strefy te istniałyby tam oczywiście, gdzie są warunki ku temu, tak jak tu w tym przypadku jest przestrzeń, ta rogatka jest oddalona, delikwent wjeżdża na przejazd, łamie rogatki i dojeżdża do drugiej rogatki, się zatrzymuje, bo oczywiście on teraz nie chce tu uszkodzić samochodu czy wybić szyby, chociaż wiadomo, że są z takiego materiału, że po prostu lekkie uderzenie wystarczy i ona się łamie, nie uszkadza samochodu. Ale wiadomo, panika robi swoje. Takich wypadków jest bardzo dużo. Myślę, że mój pomysł znacznie by ograniczył tego typu zdarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do komentarzy na ten temat.